Od wielu już lat coraz bardziej skomplikowane mikroskopy zaglądają w głąb materii, obserwując atomowe struktury. Jednak samo podglądanie życia atomów przestało już wystarczać. Inżynierowie dokonują ingerencji w świat rządzący się dotąd swoimi prawami, zmuszając atomy do prac, których dotychczas nie wykonywały.
Nanotechnologia to dziedzina wiedzy zajmująca się wytwarzaniem i badaniem nanoobiektów. Jeden nanometr to długość odcinka, wzdłuż którego ułożyć możemy trzy cztery atomy. Im mniejsze będą nasze nanoobiekty, tym więcej danych zapiszemy na dyskach naszych komputerów, tym więcej tranzystorów umieścimy w procesorze i nasze komputery będą szybsze. Akademia Górniczo-Hutnicza zajmuje się wieloma technologiami, także tymi najnowocześniejszymi, takimi jak nanotechnologia. W naszym centrum projektujemy, wytwarzamy i badamy nanoobiekty i nanourządzenia.
Do wytworzenia nowoczesnego nanourządzenia konieczne jest stworzenie materiału, z którego zostanie wyprodukowany element elektroniczny, w dalszym procesie poddany sprawdzeniu jego własności. Całą procedurę przeprowadzić można dzięki doskonale wyposażonym laboratorium Akademickiego Centrum Materiałów i Nanotechnologii Krakowskiej A G H.
Układ ten służy do sekwencyjnego nanoszenia wieloskładnikowych cienkich warstw oraz struktur wielowarstwowych metali i ich związków metodą rozpylania jonowego. Możemy również wytwarzać nanocząsteczki. Rozmiar nanocząsteczek będzie zależał od parametrów procesu, takich jak ciśnienie, dobór gazów i ich przepływ. Powstałe nanocząsteczki możemy pokrywać cienką warstwą innego materiału, tworząc korszele, czyli tak zwane nanocząsteczki w otoczkach. Powstałe tak nanostruktury mogą znaleźć zastosowanie jako czujniki.
W dzisiejszym świecie zazwyczaj układy mikroelektroniczne mają kilkanaście warstw atomowych. Żeby uzyskać tak małe i subtelne struktury, musimy zastosować odpowiednie techniki. Tutaj w laboratorium wykorzystujemy rozpylanie za pomocą lasera impulsowego o wysokiej energii, który oddziaływuje z materią. Cały proces odbywa się w wysokiej próżni. Otrzymane cienkie warstwy mogą być przetransportowane do pomieszczenia obok, gdzie uzyskają odpowiedni kształt, wymiar poprzez nanostrukturyzację.
Znajdujemy się w śluzie przed pomieszczeniami czystymi. Pomieszczenia czyste mają wysoką klasę czystości powietrza ze względu na to, żeby pyłki powietrza nie uszkadzały naszych nanourządzeń. Gdy otrzymamy odpowiednią próbkę od naszych kolegów, możemy na niej za pomocą nanolitografii elektronowej nanieść odpowiedni wzór nanourządzeń. Wzór możemy wytrawić w komorze jonizacyjnej za pomocą jonów argonowych. I tak przygotowane nanostruktury możemy złożyć w nanourządzenia elektroniczne, które służą nam w życiu codziennym.
Na każdym etapie tworzenia nanourządzenia konieczne jest weryfikowanie spełnienia oczekiwanych własności. Jedną z metod jest spektroskopia fotoelektronów. To urządzenie to właśnie spektroskop. Umożliwia on określenie nie tylko stężenia wybranych pierwiastków, ale przede wszystkim określenie związków chemicznych, w których się znajdują. Metoda ta dostarcza informacji z głębokości kilku warstw atomowych. Jednak w wielu zagadnieniach konieczne jest poznanie własności pochodzących z wnętrza materiału. W tym celu wykorzystujemy działo wytwarzające klastry kilku tysięcy atomów argonu, które kierowane są na próbkę znajdującą się w komorze, odsłaniając w ten sposób kolejne warstwy materiału.
Kolejnymi metodami weryfikacji wytworzonych nanostruktur są zaawansowane techniki mikroskopii elektronowej. Użycie wiązki elektronów pozwala na obserwację struktur nawet w skali pojedynczych atomów.
Badania takie umożliwiają identyfikację występujących w materiale defektów lub zanieczyszczeń. Jest to niezbędne do optymalizacji procesu wytwarzania.
Nanotechnologia pozwala nam w bezpośredni sposób wykorzystywać efekty kwantowe. Do obserwacji tych efektów potrzebujemy ultraniskich temperatur, tysiąc razy niższych niż w kosmosie. Ta aparatura pozwala nam na osiąganie ultraniskich temperatur i badanie tego typu efektów. Dzięki temu możemy badać nowe rodzaje elektroniki, takie jak tranzystory jednoelektronowe.
Zrozumienie zjawisk badanych w naszych laboratoriach pozwala, aby nasze nanoobiekty były coraz mniejsze. Potrafimy zbudować już układy logiczne składające się z kilku atomów. Zaledwie dwadzieścia sześć atomów potrzeba na zbudowanie silnika. Ogromnym polem zastosowań nanotechnologii jest także medycyna. Z nanodokładnością potrafimy określać chore miejsca w naszym organizmie. Z nanodokładnością potrafimy doprowadzać do tych miejsc potrzebne leki. Tak więc rozwój nanotechnologii jest nie tylko ważny do używanych przez nas wytworów naszego przemysłu, ale także ważny dla ochrony naszego zdrowia.